Do zobaczenia, kochani. Ty stara cholero, ci diabli nie biorą. Co robić tero, jak Megiero z tobą żyć?
No trafia go tutaj jeszcze Destroy w plecy. No ale sytuacja czterech na jednego. Podnosi Famasa Destroy, ale nie ma kewa. Piekielnie ciężko. Nic nie zrobi prawdopodobnie. Widzimy, jak się tam czai w Matrixie, paka leży na środku. No i S M N, piękna teraz głowa.
Jako ciekawostkę mogę tutaj podać, że po w tej jednej rundzie zrobił tyle samo fragów, co Saju przez cały mecz na Pongowskiego na Cobblestone w P P.
Destroy.
Taka, e, <laughs> taka ciekawostka.
I tyle co easy na overpassie.
Tak, sentymentalnie to po pierwsze primo, a po drugie no chcę jakby tutaj pomścić naszą drużynę i, i, i właśnie wygrać z Pongowskim.
Krzyczymy. O! Dokładnie.
I to jest też fajne, widzicie, jaka jest fajna atmosfera na tym turnieju streamerów, że no mimo, że tutaj oczywiście wszyscy jesteśmy kolegami, się mniej lub bardziej znamy, to jednak tutaj no pokazuje klasę, nie to co ta menda w Tero.
Dobrze, Becio, dobrze. Liczy się wnętrze, dokładnie. Ja też lubię, jak jest ciasno i mokro. Ale generalnie tak, trzeba patrzeć na to, jak kobieta jest, ma dobrą duszę.
Dobra, znowu ten ryj z tymi, ty ja nie mam, zostaję z nim i leży, ty.
<laughs>
Patrz, mam go, mam go, mam go, mam go.
Wypierdalaj, Pongowski.
Patrz, już, już go za bety. Kop go, but jest, leży, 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 trochę, trochę.
No.
O nie! Kurwa, nie, nie, nie wygrałem, nie wciął mnie. Wszyscy polecieli.
Ale to, to było dobre.
Ale mnie nie wcięło, tylko podskoczyłem chyba. Puść się, przypał na streamie.
Nie i chuj, nie i chuj, nie, nie puszczam się tak jak ty, kurwa, nie i chuj,
Dzięcioł, Paweł.
Puszczaj się, dziecią.
nie,
Puść się, dzięcioł.
nie, nie,
Puszczaj się. Puszczaj się.
Dzięcioł, puść się.
zostaw, zostaw, kurwa,
No puść mnie.
Dzięcioł!
zostaw, tabletka gwałtu, chcesz, kurwa, nieprzytomna
Weź go wypierdol.
Wiecie, co to
jestem,
Kopnij go w dupę.
zrobić?
Patrz,
nie,
Ale się trzyma.
umarł chyba.
nieprzytomna, zostaw, kurwa, nieprzytomnego, zostaw,
No.
Paweł, weź go.
zostaw, zo
O! Dobrze, Paweł, dobrze! A, dobrze, Paweł!
Masz. Masz.
Dobrze, Paweł!
Masz, kurwa. Co się dzieje?
Dzięcioł w żywiole swoim ulubionym.
Co się dzieje?
Do, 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 do prokuratury,
Co się dzieje? Leżę tam.
Dzięcioł, zdychaj.
do, do prokuratury.
Oj!
To jest gorsze niż śmierć. To gorsze niż śmierć.
To jest śmierć przez wiesz co.
Broni się.
No dobra. Nie wierzę w to. Chłopa.
Nie wierzę, no. Patrz, co się ze mną stało, dzięcioł.
Prawy, dobra, tu mam uderzenia. Uuu. Uuu.
Zbudowałem trochę grę. Widzę, jak wszystkim wróciło.
Co to się kurwa... Co to było?
Nie, zostaw mnie.
What?
Nie! Puść mnie, dzięcioł! Puść mnie, Puść mnie, dzięcioł!
Łapię za rękę.
Kurwa, patrz, bo się spada! Paweł, pomóż! Paweł, sam spadniesz! Paweł! Ała, kurwa! Jedziemy, jedziemy na tysiąc!
Nie wytrzymam.
Paweł, wychodź do góry, pomóż! Oj, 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 oj! Oj, lecimy? Co jest? Trzymamy się?
Ciężarówkę, ciężarówkę widzę.
Leży z auta.
Auto leży?
Od respa.
Może dół.
Dobra. One on one situation.
Easy na klaczu. Damian na koniu.
O! <laughs> Co to było?
Human reaction.
<laughs> Jaki kurwa? Obaj przestraszyli chyba dzida.
O koń!
O kurwa.
Jeden.
Zostaw go, on musi wskoczyć na tego, na boks.
On już jest porobiony.
On już jest porobiony.
On już wie, że to nie ma prawa.
Ty! No nie wierzę, ty! Za blisko! Za blisko ją podłożyłem, ty.
Kurwa, dzięcioł swojego planta nie potrafi.
Ja nie mogę, ty.
Ja pierdolę.
Nie wierzę, nie?
Za blisko.
O, za mocne.
Jak dobra.
Jak zaraz dostałeś pizdę, to się kurwa
O. Kurwa ma... Ja pierdolę, Paweł! Paweł! Chuj, terro mieliśmy momenty już łapać. Kurwa, jak zajebał gdzieś.
Plus dwa za, do stylu, kurwa. Za zakręt.
Kurwa, łutu, chuju, nie, pierdolę to.
No ale czemu
Pongowski, spokojnie. Skoncentruj się.
No co spokojnie, no. Jeszcze ty mnie wyprzedź, kurwa.
Banda kurwa decydent. Ach chuj.
Oszukali mnie banda.
Ale ostatni zakręt wyjebali.
Banda decydentów. Kur... Nie! Ło!
Gdzie ty musisz miejsce zostawiać?
Obserwuj.
Kurwa, nie zdążyłem nawet zobaczyć na
I niszczy swój samochód, nie, nie poglądam.
Nie, na streamie patrzę sobie. Oj, oj. Fajnie się rozpierdala cały ten spadek.
Czy to Volvo, to tam wystarczy, że na niego dmuchniesz, już kurwa tam tył odlatuje.
No i kurwa, no już nie oddycham, opony popękane.
Bzylu, jaka supremacja. Poczucie diety. Ale nic nie mówi.
Kurwa, o! Do.
Oj, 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 szklan, szklanek może się jebać.
Szklanek gracza, lekutko.
Łeb się tym padem jebni.
Tym kubkiem na łeb zapierdol.
No mówię, proszę pani, ja jestem Jestem znany w internecie, tam taki mały chłopaczek stoi i mówi: Izak?
takim dzikiem.
Mówię, o ty mały gnoju. Liść.
Kurwa. Idę zapalić. O Boże.
Gdzie ty jesteś, Saju?
Ty, no zobacz, jak on nie wychyla, ty.
On czuje wasz oddech.
Fu, wychodź, Saju, weź coś mu powiedz. Boi się teraz, że mu trigger na dwóch zaskoczy.
Weź podejdź pod ścianką tak łokiem, tak pod tym i z pleców, na plecy.
O! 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 Dziękuję!
Paweł, ale złapaliśmy cztera!
Oj, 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 oj. Chyba mnie skasował.
Paweł, jak to zrobiliśmy? Ale to rozkminiliśmy, że mu zaskoczy trigger na dwóch. Łoż ty gnoju!
Chodzi do mnie policja, ty? Mówi, wie pan co? Trochę ciszej poproszę. Ja mówię, czemu? siedemnaście zgłoszeń na pana. Ja mówię, ile?
Ale kulturalny przyszedł, poprosił.
A sąsiadów
Ta, bo pewnie też ogląda, nie?
A ja nie wiem czemu nie, bo wypierdoliłem te głośniki na ten, na dwór. Sobie te, co tam stoją. Wszyscy imprezy! Dobra, kurwa ty!
Dobra, koniec grida.
Się w łeb tym padem.
O, widzę ten chłop.
Dobra.
Chyba wiem, kto to był.
Kierownik to ty? Ty jak mi dał w ogóle przez te kurwa... O ty, czyterze ty. Ja nie mogę.
Kurwa, tańczy za tym.
Jebany.
Najsłabszy został.
Ty, M T jak mi zapierdolił dwie głowy, kurwa, przez te...
Od strony kuchni jest y, def.
Jest ławka, ławka.
Brawo!
No, Jezu, kurwa, nie oddycha. Panowie, skupmy się do chuja, bo to, to
Musiałem to sprawdzić, no kurwa no.
No ale mogłeś, wiesz, na kontrolę, a nie na strzelanie.
No jakie strzelanie, kurwa, wychyliłem.
Ale nie drzyj się, no ale nie drzyj się, ty, no to rozmawiamy, normalnie.
Ale przecież nie drę!
No jak?
Normalnie mówię!
No drzesz się, no, normalnie mów.
Nie, no normalnie mówię, tylko on strzela i chcę, żebyś słyszał, bo ja słyszę strzelanie Pąkowskiego, kurwa, w grze.
No się drzesz, no, normalnie mów.
Nie drę się.
Panowie, fokus. Spokój. O chuje, no.
No nie, no Mateusz, co ty robisz?
Jeszcze
Już sobie skracasz?
Magika dawałem.
Gnoju.
Wenty wyszedł. Ja pierdolę Monozuma. Albo on mi wskoczył. Yy, tak.
O, co?
Ty!
O kurwa! Widzieliście?
Cheater.
On na tym lagu kurwa z Windowsa dziesięć jakoś, ale przecież to w ogóle w niego nic nie trafiłeś. Nie.
Ja pierdolę.
Ta gra jest chora, nie?
Ja pierdolę.
Ty, a wczoraj też miałem, ty, wczoraj na Gfinity tak miałem.
Ja pierdolę.
No ja dobra,
O kurde.
A dobra.
Jezu.
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas.